Sympozjum popularno-naukowe, płukanie złota, zwiedzanie Muzealnej Izby Górnictwa Kruszcowego, niezwykła wystawa geologiczna i śląskie zespoły na scenie. Te i wiele innych atrakcji czekało nie tylko na wszystkich miłośników górnictwa i geologii, ale też dobrej zabawy podczas pikniku geologicznego w Miedziance.
Dlaczego Miedzianka jest tak ważnym punktem na mapie geologicznej Chęcin?
Miedzianka to przede wszystkim dziedzictwo kulturowe. Tutaj w odległych czasach tętniło życie górnicze, tutaj wydobywano rudy miedzi i są pewnego rodzaju pozostałości. To jest między innymi wieża górnicza, która góruje tutaj nad tym miejscem. To są również pozostałości w postaci sztolni, w postaci szybów. Kilka lat temu otworzyliśmy tutaj Muzealną Izbę Górnictwa Kruszcowego.
Piknik geologiczny w Miedziance tradycyjnie odbył się na placu przed Muzealną Izbą Górnictwa Kruszcowego. Tegoroczna impreza rozpoczęła się od konferencji naukowej. W salach Muzealnej Izby Górnictwa Kruszcowego można było obejrzeć wyjątkową wystawę.
Co można zobaczyć dzisiaj na pana wystawie?
Bardzo charakterystyczną skałę tutaj regionalną jest to zlepieniec zygmuntowski. Skała o tyle ciekawa, że złożona jakby z trzech różnych okresów geologicznych. Powstała całkowicie w Permie, około 240 milionów lat temu, ale składa się ze skał dużo, dużo starszych, mających 290 do 360 milionów lat. Powstała przy klifie morskim. Z tego materiału została zbudowana pierwsza kolumna Zygmunta w Warszawie. Są również skamieniałości, między innymi takie tutaj dosyć duże ślimaki, są to amonity. Amonity, które dorastały do potężnych rozmiarów, bo największy, jaki jest znany, to ma około 4,5 metra, także bardzo, bardzo duży. Jest przede wszystkim słynny krzemień pasiasty. Krzemień, z którego właśnie w tej chwili robimy przepiękną biżuterię, a słynny dlatego, że na cały świat jest w tej chwili eksportowany od nas.
Na wszystkich przybyłych na piknik geologiczny w Miedziance czekało wiele atrakcji. Uczestnicy imprezy mogli wziąć udział w warsztatach urabiania skał za pomocą dawnych narzędzi górniczych, ręcznego przebierania rudy i średniowiecznych technik wzbogacania rud. Można było także samodzielnie wybić pamiątkowe monety, a następnie powlekać je miedzianą powłoką. Przygotowano również warsztaty z preparowania skamieniałości czy płukania złota. Podczas pikniku można było spróbować górniczych potraw i bezpłatnie zwiedzić Muzeum Górnictwa.
Panie starosto, jak pan ocenia dzisiejsze wydarzenie tu w Miedziance?
Zawsze jest tutaj dobry klimat, miejsce urokliwe. Podejrzewam, że to nie będzie ostatni piknik geologiczny. Chęciny to gmina z tradycjami.
I dobrze, że kultywowane są te tradycje, również te górnicze, no bo jeśli chodzi o przemysł, o górnictwo odkrywkowe, no to głównie w dawnych czasach to królowało tu na ziemi chęcińskiej. I myślę, że z tego jesteśmy wszyscy dumni, że mamy tą historię, mamy tradycję, należy to kultywować, cieszyć się.
Podczas pikniku geologicznego w Miedziance dla gości zagrała kapela ze Śląska imienia Józefa Poloka. Wystąpiła także Magdalena Paradziej, a na zakończenie imprezy zagrał zespół Boney M. Jak podkreślano, celem pikniku geologicznego w Miedziance była nie tylko popularyzacja wiedzy geologicznej, szczególnie dotyczącej regionu świętokrzyskiego, ale także doskonała zabawa połączona z nauką.
Joje młodo nowa liga, nie chcę męża ino synka. Niech mi śpiewo serenady, do serca z czekolady. Jo się nie chcę jeszcze wydać, jo się mogę jeszcze przydać. Po co mam przy gorkach stać, sprzątać, myć, koszulę prać.
Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli, kaj się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli, kaj się całko wieś weseli.
Taką młodo szwarno, zgrabno i wizgierno, i powabno. Na co dziecka i problemy, dyć jo frelka jak marzeni. Wydam się ja po 30, muszę życia użyć jeszcze. Ja mam klasa, styl i szyk. Ktoś zaprzeczy? Raczej nikt.